Na tym cmentarzu pochowano Rude Boya and the Scatastics.
Ale czemu zawsze łazimy w różne straszne miejsca w nocy?
Tak, może przyjdziemy tu jutro, po obiedzie.
Albo nigdy.
Chłopcy, ci biedni tancerze nie mogą czekać aż do jutra.
A my musimy ich uratować. Szukajcie, chłopcy.
Ja tylko mówię, że choć raz chciałbym może pójść do zrujnowanego dworu albo nawiedzonej krypty, gdy świeci słońce, gdy nie będzie tak strasznie.
To jest grób Rude Boya.
Kurczę, i chyba ktoś jest teraz w domu. To pan Ian Hope, dawny menadżer Rude Boya.
Czy to Rude Boy pana tu wrzucił?
Gdzie on jest?
E, on tu stoi? On stoi tu? E, <laughs> on stoi tu za tobą. E? O!
Wiejemy!
To był mój I C! Improwizowany cios! <laughs>
Wsiadać!
Nie mogę patrzeć!
Ja tak samo!
Weźcie się w garść, tykory! Ścigają nas! No, dzięki pewnemu młodemu mistrzowi kierownicy uciekliśmy.
Hmm. Być może troszeczkę zbyt łatwo.
Rude Boy! Rude Boy powrócił z zagrobu i przywróci ska do muzyki.
Tak, zmieniając ludzi w takie tańczące zombie.
Proszę pana, pan był menadżerem Scatastics. Wszędzie pan z nimi podróżował.
Dlaczego nie było pana w samolocie, gdy się rozbił?
E, ja się spóźniłem z powodu e, e, dziwnego wypadku w pralni, tak.
Poszperałam trochę. Wedle mojej encyklopedii muzycznej to nie pierwszy przypadek, gdy ludzie zapadają na chorobę taneczną. Taneczna zaraza w szesnastym wieku dotknęła miasto Strasburg, gdzie setki ludzi zatańczyły się do niemal śmiertelnego wyczerpania. Tutaj piszą, że sprawiło to słuchanie przeklętej i złej muzyki.
To Rude Boy!
Szybko, zatkajcie uszy!
Tańczcie!
Musimy zwalczyć tą muzyką! Potrzebna potężna nuta mocy!
Ja walczę z tym, ale nie mogę się oprzeć tej mieszance jamajskiego mento i kalipso starego jazzu i rhythm and bluesa.
Kudłaty, Scooby, czemu was to nie dotknęło?
Jestem psem. Muzyka to dla nas tylko hałas.
Przecież wiesz, jak ja śpiewam. W ogóle słuchu nie mam.
Kudłaty, Scooby, musicie nas ratować! I musicie ratować miasto! Wszystko jest w waszych rękach!
O kurczę!